Partnerem wywiadu jest P K N Orlen. Krzysztof Budka, Forum Polskiej Gospodarki. Witam serdecznie. Moim gościem jest Jarosław Dybowski, dyrektor wykonawczy do spraw energetyki P K N Orlen. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panie Dyrektorze.
Panie dyrektorze, ostatnio głośno jest o inwestycjach Orlenu w morską energetykę wiatrową. Proszę powiedzieć, czy w ogóle warto stawiać na, na te wiatraki? Warto inwestować w morską energetykę wiatrową? Co te inwestycje mogą dać zarówno Orlenowi, jak i całej polskiej gospodarce?
Morska energetyka wiatrowa to najdynamiczniej w tej chwili na świecie rozwijająca się dziedzina energetyki. Jest to źródło zeroemisyjne, bardzo wydajne. Możliwości energetyki wiatrowej na lądzie powoli się wyczerpują. Powstają problemy z przyłączami do systemu energetycznego. Natomiast budowa wiatraków na morzu pozwala na to, że te wiatraki jednostkowo mogą być większe. Dzisiaj sięgają mocy dwunastu, mówi się piętnastu megawatów, perspektywa jest jeszcze większa. Przyłączane są do systemu energetycznego najwyższych napięć. Również efektywność budowy tych wiatraków na morzu jest większa niż na lądzie. No wszyscy wiemy, że na morzu ten wiatr jest troszeczkę mocniejszy, troszeczkę dłużej można wykorzystywać jego do pracy wiatraków niż na lądzie. W związku z tym to jest kierunek w tej chwili zielonej energetyki. To jest praktycznie rzecz biorąc najbardziej efektywny kierunek, w którym rozwija się, rozwijają się źródła zeroemisyjne. No i oczywiście nas jako Orlenu nie może w tym zabraknąć. Widzimy siebie jako lidera zmian, transformacji energetyki w Europie, ale przede wszystkim w Polsce. Chcemy wykorzystać maksymalnie potencjał Bałtyku, możliwości budowy morskich farm wiatrowych, no ale patrzymy nie tylko na siebie, patrzymy na całą polską gospodarkę. W związku z tym tych efektów, które możemy uzyskać z budowy morskiej energetyki wiatrowej, widzimy tutaj bardzo dużo, nie tylko dla nas.
Panie dyrektorze, a jak warunki na naszym Bałtyku to sprzyjają taki, takim inwestycjom? Jak by pan to określił?
Bałtyk jest jednym z ciek- jedną z ciekawszych lokalizacji dla budowy morskich farm z kilku względów. Przede wszystkim budowa farm wiatrowych może odbywać się tam, gdzie nie ma zbyt dużych głębokości, a więc tak powiedzmy do czterdziestu do pięćdziesięciu metrów.
Przy większych głębokościach również można budować morskie farmy, ale wtedy to już muszą być farmy pływające, to są jeszcze nowsze technologie, może w przyszłości też na Bałtyku się pojawią. Dzisiaj raczej myśli się o tym o, na wodach gdzieś powiedzmy oceanicznych. Natomiast drugą taką bardzo dużą zaletą Bałtyku jest to, że wietrzność tego morza jest bardzo dobra, a jednocześnie no wiemy, że nie występują u nas zjawiska typu powiedzmy jakieś huragany bardzo duże, nie ma tutaj dużej zmienności prędkości siły wiatru, mniej więcej kierunek tego wiatru jest bardzo stały, zarówno jak i jego prędkość, w związku z tym można bardzo, bardzo optymalnie wykorzystać turbiny wiatrowe.
Czyli stabilizacja tego naszego morza, powiedzmy, jest jednym z, z plusów tych inwestycji.
Tak, jak najbardziej, jak najbardziej.
Proszę powiedzieć, na jakim etapie jest obec-, są obecnie inwestycje grupy Orlen w morską energetykę wiatrową?
Tak naprawdę rozpoczęliśmy proces inwestycji trzy lata temu. Rozpoczęliśmy go od badań środowiskowych, od rozpoczęcia pomiarów wietrzności. Te pomiary cały czas są kontynuowane, mamy już bardzo bogatą bazę danych, co jest podstawą do tego, żeby w sposób optymalny zaprojektować farmę wiatrową. Mamy, złożyliśmy, skończyliśmy badania środowiskowe, złożyliśmy dokumenty do Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska w Gdańsku po to, żeby uzyskać pozwolenie środowiskowe. Mamy nadzieję, że w tym roku, gdzieś nie wiem, w kwietniu, w maju takie pozwolenie uzyskamy. Jesteśmy po, aby uzyskać to pozwolenie środowiskowe, oczywiście zrobiliśmy jakąś geologię wstępną też tego naszego obszaru. Jesteśmy po pracach przygotowawczych do budowy kabla przyłączeniowego pomiędzy farmą a nowo budowaną stacją w Choczewie i rozpoczęliśmy proces tak zwany front-end engineering, czyli proces projektowy. A i oczywiście mamy już też umowę przyłączeniową z P S E. Także powiedziałbym, że przez te trzy lata od momentu, kiedy rozpoczęliśmy pracę, no postęp tych prac jest naprawdę znaczący. Tempo tych prac jest też bardzo duże. Do tej pory dotrzymujemy harmonogramu. Natomiast nie tak dawno podpisaliśmy również umowę joint venture z firmą Northland Power, która będzie naszym udziałowcem w tej inwestycji. Obejmie czterdzieści dziewięć procent udziałów, co też pomoże nam na pozyskanie tej wiedzy, która by była, która jest dla nas konieczna już na etapie uzyskiwania pozwoleń budowlanych, samej budowy, optymalizacji farmy i dalej eksploatacji tej farmy.
O firmie Northland Power to jeszcze sobie powiemy, a proszę powiedzieć, jakby tak szary konsument zapytał przeciętny, to kiedy ten prąd popłynie z tych wiatraków, tak mniej więcej, jak możemy czasowo to określić?
Inwestycje na morzu ze względu na warunki pogodowe obarczone są dość sporym ryzykiem właśnie harmonogramowym. Prace mogą być wykonywane tylko wtedy, jeżeli nie ma, jest odpowiednia wysokość fali, nie ma sztormów i to musi być takie okienka pogodowe, muszą być co najmniej kilkudniowe. W związku z tym uzyskanie takiej konkretnej daty, dzisiaj przewidzenie powiedzmy dokładnego miesiąca, roku, w którym mielibyśmy oddać farmę do eksploatacji, może być trochę problematyczne. Tym niemniej jednak to, co zakładamy w naszym harmonogramie, to rozpoczęcie prac w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku i zakończenie ich w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym.
Panie dyrektorze, te inwestycje są bezpieczne dla, dla lokalnego otoczenia, dla środowiska? Jak, jak z tej perspektywy to wygląda?
Jak najbardziej. W pracach związanych z uzyskaniem pozwolenia środowiskowego badaliśmy migrację ptaków, badaliśmy faunę, fitoplankton, badaliśmy dno, robiliśmy wszelkie niezbędne badania do tego, ażeby zobaczyć, jaki jest właśnie wpływ budowy wiatraków na, na środowisko morskie. Proszę sobie wyobrazić nawet, że w jednym z tych badań była Jednym z tych badań było badanie migracji nietoperzy pomiędzy Polską a Szwecją. Wtedy pierwszy raz się dowiedziałem, że nietoperze pomiędzy tymi dwoma krajami przelatują, tak? Także sporo wiedzy też dodatkowej tutaj nabywamy. Te badania przeprowadziliśmy, ponieważ morskie farmy wiatrowe w wielu krajach zostały już wybudowane, a więc istnieje też pewne doświadczenie pokazujące, w jaki sposób one wpływają też na, na środowisko morskie. I muszę Państwu powiedzieć, że jesteśmy tutaj no, pozytywnie zaskoczeni, ponieważ okazuje się, że tam, gdzie zostały wybudowane morskie farmy wiatrowe, same te konstrukcje stają się takim zaczątkiem budowania jakichś całych systemów, mianowicie następuje zarastanie ich, następuje tam większe, pokazuje się większa ilość ryb, dno zamiast piaszczystego jak do tej pory zaczyna też obfitować w jakąś tam roślinność morską, także są to takie troszeczkę enklawy, na których zaczyna się rozwijać życie morskie, także możemy powiedzieć, że wpływają jak najbardziej pozytywnie. Oczywiście bardzo mocną uwagę zwracamy na migrację ptaków i jeżeli okazuje się, że na terenie naszej farmy jest szlak, którym następuje migracja ptaków, to albo zostaje on wyłączony w ogóle spod budowy, albo są dopuszczalne też patrząc na jakieś rozwiązania światowe, dopuszczalne są takie możliwości, że na pewien czas, wtedy kiedy ta migracja następuje, zostają te farmy wiatrowe wyłączone, tak żeby te ptaki spokojnie mogły, mogły przelatywać. W związku z tym oczywiście no, staramy się, ażeby sama morska energetyka wiatrowa, skoro jest to energetyką zeroemisyjną i przyjazną środowisku, w związku z tym musimy bardzo uważać na to, żeby sama budowa i eksploatacja tych farm również taka sama dla tego środowiska była.
Panie dyrektorze, porozmawiajmy chwilę o firmie, o której pan wspominał, Northland Power. To jest partner grupy Orlen w tych wszystkich inwestycjach związanych z morską energetyką wiatrową. Dlaczego ta firma?
Dwa lata temu ogłosiliśmy przetarg, znaczy rozesłaliśmy zapytania ofertowe do wybranej grupy największych firm w Europie i na świecie zajmujących się budową morskich farm wiatrowych. Zapytanie wysłaliśmy do ośmiu największych firm. Następnie przeprowadziliśmy cały proces selekcji. No i na sam koniec doszliśmy do trzech największych firm, które tak naprawdę złożyły nam no, bardzo interesujące, ciekawe oferty, które były bardzo no, wyrównane. Spośród nich jednak najlepszą ofertą okazała się oferta firmy Northland Power. Rozpoczęliśmy z nimi proces negocjacji, otrzymali wyłączność na te negocjacje. No i po negocjacjach okazało się, że rzeczywiście wszystkie warunki, które były w zapytaniu ofertowym, zostały spełnione. Uzyskaliśmy bardzo dobre warunki finansowe. Natomiast to, co jest też ważne, to patrzyliśmy też i na doświadczenia tych firm. Northland Power ma kilka firm wiatrowych właśnie tutaj w, na Bałtyku. Są to trzy, trzy farmy, które już wybudowała, eksploatuje. Ma sporo firm, które ma w trakcie budowy. I to, co jest też ciekawe, to to, że Northland Power realizuje swoją inwestycję w oparciu o model finansowania, tak zwany Project Finance, gdzie głównym zabezpieczeniem dla banków, instytucji finansowych jest sam projekt. Żeby taką operację przeprowadzić, ona jest dość specyficzna, wymaga ona troszeczkę innego podejścia do, do projektu, wymaga pakietowania pewnych zakupów. Bardzo dużą uwagę zwraca się również na wszelkie sprawy związane z ubezpieczaniem poszczególnych ryzyk. I to jest ten model, który nam też, model finansowania, który nam jako Orlenowi najbardziej odpowiada. A więc liczymy na to, że pozyskując takiego partnera, nie tylko pozyskamy wiedzę konieczną do rozpoczęcia naszej działalności w obszarze morskiej energetyki wiatrowej, ale również to będzie bardzo ciekawy partner przy finansowaniu tej inwestycji. Pamiętajmy, proszę Państwa, że mówimy o mniej więcej dwunastu miliardach złotych tylko i wyłącznie na tą naszą inwestycję. W tym samym czasie powstanie jeszcze kilka innych farm wiatrowych, a więc dla polskiego systemu finansowego no na pewno będzie to dość spore obciążenie. I tutaj metody finansowania, doświadczenie w finansowaniu, doświadczenie w rozmowach z instytucjami finansowymi no, będzie też kluczowe dla realizacji tego przedsięwzięcia.
Panie dyrektorze, tak się zastanawiam, to też jest pytanie bardzo ważne z punktu widzenia całe, całej polskiej gospodarki. Czy w tych wielomiliardowych inwestycjach będą brały udział również firmy mniejsze z sektora M Ś P, polskie firmy, które mogą dzięki temu się rozwijać, skoczyć na jakiś wyższy poziom innowacyjności?
Jak najbardziej. Uważamy, nawet dzisiaj już jeżeli spojrzymy na udział polskich firm w budowie obiektów morskiej energetyki wiatrowej w, w Europie, to już dzisiaj widzimy, że bardzo dużo mniejszych, większych, średnich polskich firm w tym procesie uczestniczy. Nie budują oczywiście tego w Polsce, ale powiedzmy gdzieś w Wielkiej Brytanii, u wybrzeży Niemiec, Danii. A więc mamy dzisiaj już zasoby, mamy dzisiaj już odpowiednią wiedzę, która jest właśnie w tych małych firmach, a żebyśmy mogli wykorzystać ich do, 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 do naszej, do naszej inwestycji. To, co chcemy zrobić, to oczywiście zwracać no szczególną uwagę na wykorzystanie polskiej gospodarki, na wykorzystanie polskich firm. Jeżeli inwestujemy dwanaście miliardów złotych w taki projekt, to chcielibyśmy, ażeby te dwanaście miliardów no, stało się dźwignią też nie tylko dla nas, ale i też dla bardzo, bardzo wielu polskich firm. I z naszej dotychczasowej wiedzy, patrząc na to, jak takie projekty są realizowane za granicą, jeżeli popatrzymy na przypadek, czy na przypadki Danii, czy powiedzmy Wielkiej Brytanii, to widać, że pewne powiedzmy małe miasteczka z przystanią portową, które do tej pory nie były w pełni wykorzystywane, po wprowadzeniu tam morskiej energetyki wiatrowej, po zbudowaniu tego całego zaplecza niezbędnego do, do budowy wiatraków, no niesamowicie odżyły. Ale to nie tylko mówimy o tych miastach, które bezpośrednio są na wybrzeżu, ale również i cała gospodarka, która musiała pracować na, na, nad dostawami części, nad całą logistyką, nad nawet chociażby takimi zagadnieniami, powiedzmy jak szkolenia, które są bardzo ważne, nad transportem powietrznym, lądowym, dostawą stali, dostawą wyposażenia. Jest to coś, co tak naprawdę bardzo mocno rozwija tą gospodarkę i na, przy, na przykładzie właśnie Wielkiej Brytanii najlepiej widać, jaki był wpływ rozwoju morskiej energetyki na samą gospodarkę kraju. I dokładnie to samo chcielibyśmy zrobić w Polsce.
Przewidujecie jakieś, nie wiem, ewentualnie szkolenia czy, czy, czy doszkalanie współpracy z, z takimi podwykonawcami mniejszymi? Bo być może będą, będą wymagać te, te, te mniejsze firmy tego typu działań.
W ubiegłym roku, pod koniec ubiegłego roku przeprowadziliśmy spotkanie z potencjalnymi dostawcami. Przedstawiliśmy im, jakie są nasze, jakie są nasze potrzeby związane, związane z usługami serwisowymi, z, dostaw, z dostawami. Uczestniczyło w tym około trzystu firm, jakieś czterysta osób, trzysta firm. Oczywiście zrobiliśmy to wirtualnie, no nie mogliśmy się wszyscy spotkać. Natomiast odbiór tego spotkania, z tego co wiemy, był bardzo dobry. Przedstawiliśmy, jakie procedury byłyby używane przez spółkę Baltic Power przy kontraktowaniu takich dostaw czy usług. W tym roku będziemy jeszcze kontynuować tego typu spotkania. Chcielibyśmy, ażeby potencjalni dostawcy, potencjalni nasi kooperenci mieli odpowiedni czas na przygotowanie się. Czasami będzie to wymagało czy przestawienia troszeczkę profilu produkcji, czy w ogóle umieszczenia w harmonogramie jakimś tam długookresowym tej, tego zaangażowania w naszą inwestycję. Dlatego chcemy zacząć rozmawiać jak najszybciej. Takie spotkanie będziemy kontynuować i będziemy na bieżąco przekazywać, gdzie jesteśmy z projektem, jak wygląda ten już uszczegółowiony harmonogram, kiedy taci, tacy dostawcy czy usługi byłyby przez nas kontraktowane.
A proszę powiedzieć, pandemia jakoś pokrzyżowała mocno plany, czy, czy wbrew temu, co się dzieje, to wszystko idzie odpowiednio swoim, swoim torem?
Muszę powiedzieć, że no pracuje się troszeczkę trudniej, no chociażby ze względu na to, że no staramy się, ażeby część pracowników pracowała zdalnie, z domu. Trochę trudniejsze są spotkania, bo jednak spotkania przez wideo to nie jest to samo, co, co spotkanie bezpośrednie, osobiste. Ale nie wpłynęło to jakoś na nasz harmonogram prac. To, co sobie zaplanowaliśmy na ubiegły rok, to rzeczywiście zostało wykonane. Tam, gdzie trzeba pojechać na miejsce, nie wiem, do jakichś tam portów operacyjnych, inwestycyjnych, tam, tam jeździmy, odbywamy spotkania, robimy jakieś wizje lokalne, a więc te prace w terenie, które czy związane z geologią, pozyskiwaniem terenów, te oczywiście, gdzie trzeba wyjechać, tam się jeździ i tam pracujemy. Natomiast te wszystkie prace biurowe, które nie muszą być realizowane tutaj na miejscu w naszym biurze, a pracownicy mogą być w domu, te oczywiście odbywają się z domu, także staramy się, ażeby harmonogram tej inwestycji nie ucierpiał, ale jednocześnie też no, dbamy bardzo mocno o, o zdrowie naszych pracowników i do tej pory, powiem szczerze, nie mieliśmy jakichś większych problemów.
Panie dyrektorze, często czytając o w ogóle inwestycjach w odnawialne źródła energii, można się spotkać z takim twierdzeniem, że one poprawią bezpieczeństwo energetyczne. Rzeczywiście tak jest, że, że, że te inwestycje, dzięki tym inwestycjom Polska będzie bezpieczniejsza pod względem energetyki.
Jak wiemy, reformy sektora energetycznego, restrukturyzacja sektora energetycznego, Zielony Ład, no, wymuszają na nas to, że będziemy musieli stopniowo odchodzić od węgla. Elektrownie węglowe to są elektrownie podstawowe, pracujące w tak zwanym baseloadzie, czyli takim podstawowej warstwie zapotrzebowania, ale to, co najważniejsze, są to też elektrownie, które mogą być zdalnie sterowane przez polskie sieci elektroenergetyczne i nadążają one jakby za zmiennością zapotrzebowania w systemie. Jeżeli mówimy o źródłach odnawialnych, czy to jest fotowoltaika, czy źródła wiatrowe, no to one pracują oczywiście wtedy, kiedy sprzyjają, kiedy są do tego warunki, czyli kiedy jest odpowiednie naświetlenie albo wtedy, kiedy wieje wiatr. No tu przewagą morskiej energetyki wiatrowej jest to, że jednak ten wiatr na, na, w obszarach morskich wieje troszeczkę dłużej niż na lądzie, jest bardziej właśnie wyrównany, o czym wcześniej mówiłem. Ale nie jest to ta sama praca, co praca elektrowni takich bazowych, podstawowych, właśnie węglowych. W związku z tym, co robimy, co my robimy też w Orlenie, budujemy odpowiedni tak zwany miks energetyczny, to znaczy nie opieramy się tylko i wyłącznie na źródłach odnawialnych, ale jak Państwo wiecie, budujemy elektrownię gazową w tej chwili w Ostrołęce. Mamy już tysiąc pięćset megawatów zainstalowanych w istniejących naszych elektrowniach gazowych i staramy się, ażeby zbilansować odpowiednio ilość źródeł odnawialnych z ilością źródeł gazowych, które są źródłami bardzo elastycznymi, o wiele bardziej elastycznymi niż elektrownie węglowe. Są to źródła, które w momencie, kiedy przestanie wiać, przestanie świecić, które w tym momencie będziemy mogli dociążyć i w związku z tym zagwarantować to bezpieczeństwo i ciągłość dostaw energii elektrycznej w systemie. A jednocześnie, jeżeli nastąpią jakieś nagłe zmiany zapotrzebowania, to takie elektrownie gazowe też bardzo szybko mogą nadążać za tymi zmianami, mogą pracować w tak zwany sposób interwencyjny, czyli jeżeli jakiś duży blok gdzieś w Polsce nagle by, jak to się mówi, wypadł, przestał działać, to w tym momencie właśnie wchodzą takie szybkie źródła gazowe. A więc można budować odnawialne źródła energii, trzeba budować odnawialne zeroemisyjne, ale trzeba pamiętać o tym, że dla bezpieczeństwa systemu energetycznego potrzebne są właśnie źródła bardzo elastyczne. W przyszłości prawdopodobnie pojawią się magazyny energii, natomiast na dzień dzisiejszy no, to, ta technologia jest jednak trochę jeszcze zbyt droga.
Rozumiem, a pytanie jak najbardziej zasadne, prawda, bo dla nas dzisiaj tematy związane z transformacją energetyczną, z tymi wszystkimi inwestycjami w O Z E to jeszcze taka trochę abstrakcja, natomiast no, wszystkim do głowy przychodzą dwie rzeczy. Po pierwsze, ile ta tra- cała transformacja będzie kosztować i po drugie właśnie, czy ona będzie na tyle bezpieczna, że nie będzie, nie będzie nam grozić jakiś blackout, jakiś brak dostawy czy, czy ciepła, czy, czy prądu. I oczywiście trudno się dziwić, że ludzie zadają takie pytania, ale tak jak pan dyrektor mówi, rozumiem, że są przygotowane rozwiązania na, na ewentualne zagrożenia, jakie to ze sobą niesie.
Jak najbardziej. Ja pracuję już trzydzieści lat w, w energetyce i kiedyś nawet zajmowałem się planowaniem rozwoju systemów energetycznych. No i tam podstawową zasadą, podstawową naszą taką funkcją celu to było właśnie zabezpieczenie ciągłości dostaw dla klientów. I to nadal wtedy to było bardzo ważnym zagadnieniem, tak samo dzisiaj wiem, że dla P S E jest to bardzo ważne i podstawowe zagadnienie i oczywiście systemy energetyczne budowane są tak, ażeby tą ciągłość zapewnić, no bo to jest bezpieczeństwo, bezpieczeństwo ludzi, którzy, nie wiem, mogą gdzieś utknąć w windzie, czy jakieś tam operacje w szpitalach i tak dalej, i tak dalej. Energia elektryczna po prostu musi być dostarczana, ale w tej chwili zwracamy uwagę na to, ażeby jej produkcja odbywała się no, z minimalnym obciążeniem środowiska. Nie da się tego zmienić z dnia na dzień, nie da się przejść z dnia na dzień z systemu, w którym tak jak dzisiaj produkujemy około, nie wiem, siedemdziesiąt procent na węglu, do systemu kompletnie bezemisyjnego. Musimy tą transformację robić w sposób stopniowy. My sami w Orlenie ogłosiliśmy odejście od C O dwa, ale dopiero w roku dwa tysiące pięćdziesiątym. Podobnie jak w naszej, jak w energetyce, podobnie u nas nie możemy tego zrobić z dnia na dzień, ale ważne jest, że taki program mamy, że taki plan istnieje. No i w tym procesie przejścia do tej zeroemisyjnej energetyki no będziemy odchodzić stopniowo od źródeł bardzo emisyjnych, od źródeł węglowych, poprzez źródła gazowe, które są no, niskoemisyjne, ale też jakaś emisja istnieje, aż do tych źródeł rzeczywiście całkowicie bezemisyjnych. I ten rok dwa tysiące pięćdziesiąty, no wyobrażałbym sobie właśnie tak, że to są źródła zeroemisyjne, może jakieś nowe technologie i prawdopodobnie dość spora ilość akumulatorów energii, magazynów energii, które właśnie zapewnią tą bezpieczną i bezpieczne zasilanie, ciągłość zasilania.
Panie dyrektorze, wspominał pan chwilę wcześniej o Europejskim Zielonym Ładzie, o tym całym programie przejścia właśnie transformacji energetycznej, przejścia na, na zwiększone zapotrzebowanie energii właśnie z odnawialnych źródeł. Proszę powiedzieć, dla polskiej gospodarki, już patrząc właśnie na, na nasz specyficzny układ, miks energetyczny, to jest pana zdaniem bardziej szansa, szansa na rozwój, na innowacyjność, czy jednak mimo wszystko cały czas zagrożenie i wyzwania, o których, o których powinniśmy pamiętać?
Jest to na pewno szansa. Dlaczego? Mówimy o ogromnej zmianie technologii, mówimy o przestawieniu się na innego rodzaju gospodarkę energetyczną, mówimy o niezbędnych tutaj inwestycjach, a więc inwestycje to znaczy rozwój gospodarczy, inwestycje to są nowe miejsca pracy. Jednocześnie zmiana, przestawienie się na gospodarkę tą zeroemisyjną spowoduje też to, że z punktu widzenia no, makroekonomii kraju staniemy się, można powiedzieć, zdrowszym społeczeństwem. Jeżeli dzisiaj spojrzymy na jakiekolwiek mapy emisji, jeżeli popatrzymy na tą niską emisję w naszych miastach i porównamy się do, powiedzmy, innych krajów europejskich, no to nie wypadamy najlepiej. To są choroby płuc, to są różnego rodzaju inne problemy i oczywiście musimy tutaj temu zapobiegać, a transformacja energetyczna to jest nie tylko właśnie energetyka, to jest też i transport, dlatego mówimy coraz więcej o wodorze, mówimy o samochodach elektrycznych, ale wtedy oczywiście one mają sens, jeżeli ta energia elektryczna jest tą nisko albo zeroemisyjną, a więc patrzymy już na wodór i to wydaje nam się, że to jest paliwo przyszłości. Jako Orlen w tej chwili prowadzimy kilka inwestycji pilotażowych związanych z wykorzystaniem wodoru zarówno dla celów napędu pojazdów, jak i magazynu energii. On szeroko dosyć może być wykorzystany. I to są te nowe technologie, to są technologie innowacyjne, które powodują to, iż nie staniemy się, czy nie będziemy już państwem opartym na wyłącznie własnych surowcach, ale będziemy państwem no, troszeczkę bardziej technologicznym, tak? Także ten wpływ na gospodarkę ja widzę tutaj jak najbardziej bardzo pozytywny. Oczywiście czekają nas dość spore inwestycje, dość sporo przekształceń, które no, nie są łatwe, ale każda zmiana to jest postęp, każda zmiana uczy i na wszystkich tych zmianach naprawdę możemy bardzo dużo skorzystać.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Moim gościem był Jarosław Dybowski, dyrektor wykonawczy do spraw energetyki P K N Orlen. Dziękuję, do zobaczenia, do usłyszenia.
Dziękuję Państwu, dziękuję Panie redaktorze, do zobaczenia.
Partnerem wywiadu był P K N Orlen.